Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. No i mamy dzisiaj kolejną lekcję. Będzie dzisiaj o BitBayu. Myślę, że wiele osób już tą giełdę zna, ale wiele osób, które dopiero zaczynają z kryptowalutami, tej giełdy jeszcze nie znają, nie wiedzą, jak się po niej poruszać, co gdzie jest, jak co robić. No ja wam to w tym momencie tutaj pokażę. Więc tak, ja mam tutaj wrzucone obecnie 352 zł. Sprzedałem sobie te kryptowaluty, które mi się ukopały metodą Proof of Stake. Bardzo polecam, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to poprzednie lekcje sobie obejrzeć. Tam jest oczywiście o tym informacja. No i ja sobie to sprzedałem. I tak. Mam tutaj teraz obecnie Bitcoina z możliwością wymiany na polskie złotówki. No i tak. Jak widzimy, tutaj lekka korekta była. No i teraz Bitcoin znowu idzie w górę. Możemy tutaj wystawić albo ofertę, albo możemy po prostu możemy sobie to natychmiastowo kupić albo sprzedać. W tym momencie, jeżeli chciałbym sobie kupić, przykładowo, chciałbym sobie kupić 30 tysięcy satoshi i to jest na chwilę obecną 12 zł. Albo ja chciałbym sobie kupić za powiedzmy 12 zł i 17 groszy. No to wyjdzie mi to jakieś, tutaj widzicie 29 tysięcy satoshi. No ja sobie w tym momencie to kupię. Prawda? Kupiłem sobie 29254. No i dobra, to widzicie, trafiło na moje konto. Oczywiście odebrało mi tutaj naliczenia za opłaty jakieś tam marketu, tradera i takie tam, ale to są oczywiście groszowe sprawy. No i jeżeli chciałbym to teraz sprzedać, to oczywiście klikamy sobie tutaj, ja sobie kliknę sprzedaj wszystko. No i jak widzicie, wyjdzie mi 12 zł i 5 groszy, także troszeczkę tutaj jak widzicie mniej, ale można to oczywiście bardzo szybko sobie kupić, sprzedać. No i jak kupicie, to od razu możecie sobie tutaj przejść na portfele, tutaj Bitcoin, no i oczywiście wypłata. Nie jest naprawdę nic trudnego, myślę, że każdy by umiał to zrobić już. I tak, no i tutaj macie jeszcze tę ofertę, jeżeli ktoś chciałby sobie tutaj wystawić samodzielnie, no to tutaj macie pokazane kursy, po jakich ktoś tutaj skupuje. Czyli jeżeli ktoś tutaj skupuje po 41 560, na przykład ktoś kupuje po 41 400, no i im niższa tutaj w tej tabelce oferta, tym ona po prostu będzie tańsza, prawda? No a tutaj jak widzicie, ktoś sprzeda za 41 600 najtaniej, no i tutaj jak widzicie najdroższa, ktoś sprzeda za 41, no tu już 42 było. Także tak to działa. Oczywiście też mogę wam pokazać, ale nie będę sobie kupywał, po prostu nie chcę na to tracić pieniążków. Ale tak to tutaj się robi.
Czyli przykładowo, jeżeli byłby kurs, dajmy na to, jest obecnie 563, ja sobie dajmy na to ustawię 500. No jeżeli do tej ceny spadnie, to niech mi kupi jednego bitcoina. No i to wyjdzie mi 41 500, prawda? A obecnie jak widzicie jest 563, czyli coś tam oczywiście zaoszczędzi. Ale jeżeli ktoś będzie miał szczęście i sobie ustawi powiedzmy 38 tysięcy, no to oczywiście może sobie za to zakupić za te 38 tysięcy, prawda? Jeżeli mu się uda tutaj i ta cena aż tak faktycznie spadnie. No i tutaj ze sprzedażą jest oczywiście tak samo. Im po prostu tutaj przebijecie tą cenę, tym szybciej ktoś wam to sprzeda, prawda? Bo jeżeli byście wstawili sobie za 42, że chcecie sprzedać, no to oczywiście będziecie musieli chwilę poczekać, aż ta cena do tego tutaj, do tych 42 tysięcy skoczy, prawda? No i też wiele osób ma problem z tym, żeby te pieniążki oczywiście wypłacić, ale jeszcze wcześniej trzeba oczywiście przejść tutaj weryfikację konta. Ja już tą weryfikację zrobiłem, oczywiście co trzeba było zrobić? Oczywiście dowód osobisty, trzeba było tam wysłać zdjęcie, ponadto jakiś dokument, przykładowo wyciąg z konta bankowego, który potwierdza, że potwierdza po prostu wasz adres zamieszkania. No i oczywiście swoje selfie. Także myślę, że to nie jest raczej nic trudnego i każdy byłby w stanie tutaj to sobie zrobić. I tak, jak wypłacić tutaj przykładowo te 352 zł? Ja sobie w tym momencie to wypłacę. Przejdziemy sobie do portfeli, no i przejdziemy sobie do PLN-ów. Przede wszystkim jeszcze, co zrobić, żeby móc wypłacić? Oczywiście nie mam tutaj tego pokazanego, bo ja już to zrobiłem, ale trzeba było zrobić przelew na bodajże chyba 10 zł na adres tutaj konta, który był podany tutaj. On się po prostu wam wyświetli, prawda? Jak wejdziecie sobie tutaj w PLN wypłatę, tutaj wam się wszystko pokażę. Też tutaj wam gdzieś zaraz załączę potwierdzenie transakcji, że wysłałem tutaj tego BitBaya 10 zł. W ramach po prostu weryfikacji, że to konto należy do mnie. No i teraz, jeżeli chcę zrobić przelew, wypłatę, no to popatrzcie, ono automatycznie tutaj się wklei mój numer konta, z którego wysłałem pierwszy przelew. Także nie muszę tutaj niczego wklejać, uzupełniać, oni to automatycznie tutaj wklejają już. No i można sobie to oczywiście wypłacić. Przejdziemy sobie jeszcze chwilę, wypłata w bankomacie. Można sobie to wypłacić tutaj w Euronecie, tutaj jeżeli ktoś by chciał. Jak to wygląda? Jeżeli byście chcieli sobie wypłacić powiedzmy, nie wiem, oczywiście trzeba wypłacić równą liczbę, nie można sobie wypłacić 320, tylko mogłoby to być 120, 100, 200, 300, 500 albo 1000 zł. No i jak to wygląda? Wygląda wam to tak, że na wasz telefon przychodzi SMS, z którym idziecie do Euronetu, no i tam go właśnie tutaj wklepujecie. Jeżeli ktoś by jeszcze chciał tutaj, no to ma sobie tutaj w pierwszym punkcie Jak wypłacić tutaj w bankomacie. No i tu oczywiście macie przypisaną instrukcję, ale tak jak mówię, przychodzi Wam kod SMS, który jest ważny tutaj 48 godzin, z tym kodem idziecie do bankomatu, no i tam podajecie w tym bankomacie kodzik, no i wasze pieniążki wyskoczą tam z bankomatu. No i co jeszcze mamy? Mamy jeszcze chyba opcję wypłaty na poczcie. Też tutaj oczywiście macie pokazane tutaj, jak to zrobić, także myślę, że naprawdę każdy sobie z tym powinien poradzić. No ja na ten moment sobie te 352 zł, które... Nie, przepraszam, 346. Tak, bo pobierze mi tutaj oczywiście 10 zł. Nie, nie 10, pobierze mi 2, 4, 7 zł mi pobierze za tą wypłatę. Wcześniej było, wiem, że 10. Przepraszam, 6 zł mi pobierze, bo 4, 2, 6, tak, 6 zł pobierze sobie za tą wypłatę, także na moje konto trafi 346 zł, także sobie to w tym momencie wypłacam. No i na mój adres przyszedł kod, także ja sobie w tym momencie wejdziemy sobie na Gmaila, ja sobie ten kodzik tutaj wezmę, no i wezmę sobie ten kodzik, no i oczywiście wyślemy sobie tą wypłatę. Ona myślę, że powinna trafić na moje konto w ciągu jednego, dwóch dni roboczych. No z racji, że dzisiaj mamy weekend, także wątpię, że ona już dzisiaj do mnie dojdzie. Okazuje się, że kod chyba jeszcze trzeba przepisać, bo nie chce się wkleić. A nie, jednak się wkleja. No i dobra, transakcja została rozpoczęta, także tutaj powinno to wszystko trafić zaraz na moje konto. O, widzicie tutaj wartość 11 zł, że wpadło na moje konto. Także myślę, że mega spoko. Czekamy teraz tylko tutaj, aż czekamy, aż to sobie tutaj doleci na moje konto. Także to by było na tyle oczywiście. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam postarałem się ułatwić tutaj chodzenie po tej giełdzie. No i oczywiście to na tyle w tej lekcji, także dzięki, trzymajcie się, no i cześć.